Omówienie przycisków na obudowie aparatu Sony Alpha trzysta oraz trzysta pięćdziesiąt. Włączenie, wyłączenie aparatu, wejście do menu aparatu, włączenie, wyłączenie wyświetlacza, przeglądanie zdjęć, kasowanie zdjęć, przycisk funkcyjny, korekta ekspozycji, blokada ekspozycji, włączenie, wyłączenie stabilizacji obrazu oraz przycisk pozwalający w trybie Live View powiększyć oglądany obraz. Na górze aparatu mamy szybki dostęp do wyboru czułości I S O, wyboru trybu zdjęć pojedynczych, seryjnych lub samowyzwalacza, włączenie, wyłączenie funkcji Live View oraz gałka szybkich nastawień automatyki programowej, pełnej automatyki, wyłączonej lampy, programów automatycznych, portretu, pejzażu, zdjęć makro, sportowych, zachodu słońca, portretu nocnego, manuala, preselekcji przesłony, czasu czy automatyki programowej.